A co się stało? Gdzie ja jestem? Leż, musisz wypoczywać. Kim jesteś? Co się stało? Może ty mi powiesz, co się stało. Braliśmy udział w jakiejś bitwie. E, Prze przegrywaliśmy. Ja zostałem mocno ranny. Masz rację, mocno oberwałeś. Przejeżdżałem tamtędy drogą i cię spotkałem. Gdybym ci nie pomógł, pewnie byś nie żył. Dziękuję ci, ale muszę się stąd wydostać. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Jesteśmy niedaleko wsi Baldwin. Stamtąd może udać się złapać transport do Narbini. To jest większe miasto. Może udać ci się z niego złapać transport, gdzie będziesz chciał jechać. Dziękuję ci za pomoc.